Emma, kochanie, wstajesz już? Trzeba do przedszkola.
Co, do przedszkola? Dzisiaj? A nie dzisiaj nie jest wolne? Mamo!
Oj, maleńka, chodź, bez ociągania się. Na dole czekam z kakałem i śniadaniem.
O rety, dlaczego ja muszę dzisiaj do przedszkola? A czy dzisiaj, co dzisiaj w ogóle jest za dzień? Ale mi się dobrze spało. Wszystko wskazuje na to, że Julian nie musi dzisiaj iść do szkoły. A dlaczego ja muszę iść do przedszkola? No i Hania też nie, już wstała, ale jakoś nie wygląda, jakby się szykowała do szkoły. Dlaczego ja muszę iść? To bez sensu. Myślałam, że dzisiaj jest przecież weekend i wtedy nie idzie się do przedszkola.
Emma, chodź, twoje kakao gotowe.
Dobrze, dobrze, już mamo idę.
Dzisiaj mam dla ciebie małą niespodziankę na śniadanie, będzie ci smakować.
O mamo, czy to jest donat, pączek z dziurką i to na śniadanie, pycha.
No, dalej, zajadaj, maleńka, będzie pyszny, zobaczysz.
Ojejku, a co jest tutaj? Mamo, to jest koktajl czekoladowy, pycha. O, i ten jeszcze pączek na mnie czeka. Pychota, mamo, dziękuję, to mój szczęśliwy dzień.
Ach, tak dokładnie, dzisiaj chciałam ci troszeczkę umilić ten dzień, bo wszyscy zostajemy w domu, oprócz ciebie, ty musisz iść do przedszkola.
Co? Że ja dzisiaj sama stąd muszę wyjść, a wy wszyscy zostajecie w domu całą rodziną? Dlaczego?
Chodź, maleńka, już dość tych pytań, musimy się spieszyć, żebyś się nie spóźniła. Dzień dobry, Brygito, przyprowadziłam Emmę.
Hej, cześć wszystkim!
No, dziękuję pani Wróblewska, do zobaczenia później. No to świetnie, zostawiam ją zatem. Do zobaczenia, Emma, przyjdę po ciebie wieczorem.
Co? Czy mama powiedziała wieczorem? Normalnie przychodzi po mnie po południu. Dlaczego zostawia mnie tak długo? Już o zmroku chyba będziemy wracać.
Tak, właśnie nie wiem dlaczego, ale chyba dlatego, że chcą zostać w domu bez ciebie, moja droga.
Co? Że dlaczego mieliby nie chcieć, żebym była w domu i co ja miałam niby... A co oni w ogóle tam będą robić? Dlaczego jest pani dla mnie taka niemiła? Ale ja też bym chciała zostać w domu. Jeśli wszyscy mają dzień wolny, to czemu ja jestem tu?
No właśnie, niespecjalnie wiem, ale może dlatego, że mają cię już dość. <laughs>
Dlaczego mi taka pani mówi rzecz? Dlaczego jest pani dla mnie dziś taka niemiła, niedobra, no? Przynajmniej moi przyjaciele są dla mnie mili. Cześć! W co się dziś bawimy? Mogę wejść do was do basenu?
Nie możesz, Emma, bo się już tutaj jest pełno nas.
Ale jak to pełno? Przecież ja zawsze z wami siedzę w basenie, zawsze jest dla mnie miejsce. A ty, Morris, co ty tutaj robisz w basenie? Przecież on jest taki malutki, nigdy z nami nie siedział. Zajął moje miejsce. Ja też chcę wejść.
Wszystko się zgadza, Morris teraz jest z nami w parce i dlatego dla ciebie nie ma już miejsca.
Ale jak to? Przecież on normalnie leży sobie tutaj i bawi się swoimi zabawkami i w ogóle z wami nawet nie pogada.
Ach, nie potrzebujemy, żeby z nami rozmawiał. Rozumiemy się bez słów.
Aha, on tylko sobie gada te swoje bla bla, mama, kwa kwa. Ale mi też gadanie, co to w ogóle ma być? Ja nie chcę, żeby zajmował moje miejsce. Jesteśmy przyjaciółmi. Chciałoby, że jesteśmy żadnymi przyjaciółmi. Skąd ci to przyszło do głowy? Nigdy. No co ty, Mari, dlaczego tak mnie oszukujesz? Przecież rzeczywiście, że jesteśmy przyjaciółmi, zawsze się bawimy i świetnie się rozumiemy od pierwszego dnia. Nie pamiętasz? Wiesz co, ja ci powiem prawdę, nikt cię tutaj w przedszkolu nie lubi w ogóle. Co? No dlaczego mi takie rzeczy mówicie? Dlaczego wszyscy są dla mnie tacy niemili? Pani Brygita i wy, pani Brygito. Dlaczego moi przyjaciele są dla mnie niemili? Nie chcą, żebym siedziała z nimi w basenie i żebym była w paczce.
No nie wiem, ja ciebie właściwie też nie lubię, jesteś strasznie nieznośna.
O nie, dlaczego dzisiaj wszyscy są tacy okropni? Będę siedziała sobie sama w samotności na bujanym koniku i będę patrzyła, jak wszyscy świetnie się bawią i śmieją razem, a ja sama tutaj smutna. Wiecie co? Już mam tego dosyć. Wszyscy mi teraz absolutnie powiedzcie od razu, co tu się wydarzyło, dlaczego nikt mnie nie lubi. Co ja wam takiego wszystkim zrobiłam? Jesteście moimi przyjaciółmi.
Emma, to jest ostatni raz, kiedy z tobą rozmawiam. Naprawdę, nie lubimy cię, idź sobie.
No nie, czym ja sobie zasłużyłam na takie ich zachowanie? To chcę swój własny basen z kulkami.
Czy ja dobrze słyszałam, że ktoś sobie coś zażyczył? Dzień doberek, przyszliśmy spełnić marzenie pewnej młodej damy.
Co wy tutaj wszyscy robicie? O co chodzi? Przyszliście coś zbudować?
No już, maleńka, zabieramy się do roboty. No to dalej, w górę, wszyscy! Na raz, na dwa, na trzy!
Ale co nam robicie? Przecież my nie chcemy być wyrzuceni z przedszkola. Tamtego basenu możecie się pozbyć. Ja chcę jeden wielki, duży basen dla siebie, ale dzieci możecie zostawić.
O, no dobrze, no to jak sobie nasza mała życzy. No i co teraz?
No teraz już nie mamy basenu? No właśnie, nie macie.
Ale przyniesiemy wam nowy basen, proszę bardzo! Wow! Mam nadzieję, że on się zmieści tam, gdzie powinien być ustawiony. No dalej, chłopaki, pchamy go. Damy radę, idealnie, no! To nasze zadanie wypełnione. Cześć, Emma! Baw się dobrze w swoim nowym basenie, maleńka.
Ale ekstra, zażyczyłam sobie wielki basen i jest. To życzę sobie, żeby inne dzieci znowu mnie lubiły.
Emma, przecież my nie jesteśmy dla ciebie niemili, uwielbiamy cię, jak mogłoby być inaczej?
Właśnie, Emma, jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi, jesteśmy jedną paczką.
Emma, kochanie, wstajesz, chcemy zjeść razem śniadanie.
Co, mamo, ale jakie śniadanie? Ja już jadłam donata z dziurką i piłam szejka kakaowego.
Słucham, donata na śniadanie i jeszcze szejka kakaowego. Oj, Emma, coś ci się musiało śnić. Mimo że nie musisz iść, kochana, do przedszkola, chcemy zjeść śniadanie wszyscy razem. No raz, raz.